Hej wszystkim! Nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku tamtego roku, czyli 2022, podejmowałam się takiego pierwszego starcia z animacją w programie Procreate na moim iPadzie. No i wtedy pod filmem daliście mi znać, że istnieje taka specjalna opcja właśnie do animacji, dlatego dzisiaj będę próbowała zrobić to bardziej profesjonalnie, o ile to w ogóle można nazwać <laughs> profesjonalnym robieniem animacji, jeżeli robiło się to po raz drugi. No, nie można tego nazwać. No i dzisiaj podejmę się właśnie próbę stworzenia jakiejś ciekawej animacji. Może zrobimy coś takiego na mój kanał, żebym mogła to dodawać i sprawdzę, czy będzie to prostsze niż robienie tego w tamten sposób. Jeżeli nie widzieliście tamtego filmu, to koniecznie zobaczcie. Właśnie tam no, wyszło mi nawet chyba ok. Procreate jest naprawdę intuicyjnym programem, więc myślę, że chyba nie będzie jakoś źle. Jedyne co, to wiem, że animacja zajmuje po prostu dosyć dużo czasu. No dobra, myślę, że możemy zabrać się za tworzenie.
Najpierw pokażę Wam, o co chodziło mi z tą opcją do animacji. Otóż w obszarze roboczym w Procreate mamy opcję wspomagania animacji, no i ją włączamy, przez co na samym dole pokazuje nam się taki pasek z klatkami, gdzie możemy sobie odtwarzać animację, kiedy po prostu rysujemy i zmieniać także opcje w ustawieniach. Na przykład mamy do ustawienia to, jak będzie nam się pojawiać właśnie to odtwarzanie, czy w pętli, czy w ping-pongu, czy na jeden raz. Ja sobie zaznaczyłam pętlę, żeby widzieć, jak to przechodzi od pierwszej klatki do ostatniej i z powrotem, znaczy nie z powrotem, tylko od nowa. Później możemy ustawić też klatki na sekundę. To bym Wam na przykład proponowała już na sam koniec ustawiać, żeby sobie dopasować mniej więcej, jak to ma się ruszać, w jakim tempie. Później mamy klatki łusek cebuli, co w trakcie mojego tworzenia było bardzo kluczowym elementem, ale o tym Wam powiem później. No i mamy też krycie łusek cebuli. Łuski cebuli to jest takie coś, co pojawia nam się na przykład, kiedy mamy warstwy obok siebie i pojawia nam się poprzednia warstwa, czy tam kolejna, z mniejszą przezroczystością, nie kryjąca na 100%, tylko właśnie na, nie wiem, tyle, ile sobie po prostu ustawimy. Ja tutaj chyba miałam 57, o ile dobrze pamiętam. Możemy też ustawić kolory łusek cebuli, co mogłam również zrobić, aby w ogóle mi się to nie mieszało, no ale później Wam o tym opowiem. Tutaj, jak możecie zobaczyć, próbuję robić te szkice po kolei, dodaję sobie klatkę, właśnie na dole również mamy opcję dodawania klatki, nie musimy dodawać warstwy, tylko tu nam się to pojawia. I fajne jest też to, że te klatki na dole są ustawione od tej warstwy najniższej, gdzie mamy podczas zwykłego robienia nie warstwa od samej góry do dołu, tylko właśnie od dołu do góry, a tutaj mamy super ustawioną. No i zobaczcie, jak mogę sobie podglądać, jak prezentuje się do tej pory moja animacja. No i trochę tutaj pobazgroliłam i postanowiłam, że będę rysować każdą klatkę tak bardziej osobno, żeby to nie było Takie nieruszające się, bo właśnie w ostatnim filmie tworzyłam to kopiując i niekoniecznie dobrze to wyglądało, nie było takiego naturalnego ruchu, chociaż tutaj też nie wyszedł mi do końca naturalny, no wiecie, muszę się jakoś tak oswoić z tą animacją, ale bardzo mi się to podobało, kiedy rysowałam oddzielną klatkę inaczej i te włosy też się inaczej się ustawiały. Postanowiłam też zrobić mrugające oczy, co było naprawdę fajnym posunięciem. Według mnie to dodało takiego uroku całemu gifowi. No możecie zobaczyć po prostu, jak to powstawało. Niektóre warstwy sobie skopiowałam, bo można to wszystko duplikować, wklejać, przenosić, więc jest to naprawdę super opcja, jeżeli no nie chcemy się pogubić w tych warstwach na prawej stronie, <laughs> co widzicie. Tutaj sobie kopiowałam, żeby zacząć tworzenie line artu. No i tutaj było już, w sumie zaczęło się trochę pod górkę. Zaczęłam robić ten line art, no i na samym początku było spoko, no bo tam jako tako mogłam narysować, ale później, kiedy doszło do tworzenia twarzy, to zobaczycie, że ja tam no, nie mogłam zobaczyć, jak wyglądał konkretnie szkic, który <laughs> mam po prostu obrysować. No to było dla mnie katorga, no popatrzcie, jak to wygląda. I tak tworząc ten line art po kolei, no próbowałam i wtedy totalnie straciłam chęci do tworzenia tej animacji, no bo sobie wszystko wyrysowałam, każdą klatkę osobno i każdą klatkę chciałam też właśnie obrysować, co uniemożliwiały mi te łuski, które były tak mocno widoczne. No i właśnie tutaj jest bardzo ważna kwestia, aby w tych ustawieniach sobie pomagać. Możecie teraz zobaczyć, że przeszłam na nowe płótno i stwierdziłam, że dobra, robię nową animację, nie robię żadnego szkicu, tylko wszystko lineartem od razu, żeby później nie było tak, że ten szkic będzie mi przeszkadzał w dalszym rysowaniu. No i tak zaczęłam, zaczęłam, ale później stwierdziłam, że bez szkicu to jednak będzie niezbyt ciekawe, nie za ładne, wyjdzie mi proporcjonalnie niefajne, więc przeszłam na trzecie płótno, gdzie mnie olśniło, totalnie olśniło. Zobaczcie, klatki łusek cebuli poszły w ruch i tak stwierdziłam, że kurczę, no przecież można to przestawić i nie będzie widać tych szkiców tak dużo. No i popatrzcie, co się zadziało, kiedy przesunęłam klatki w lewo. No po prostu wszystko zmieniło swój rytm i stwierdziłam, że wracam do tego, bo w końcu widzę, co będę rysować. No i tutaj line art poszedł mi zdecydowanie lepiej. Mimo tego, że jeszcze się nie oswoiłam, która klatka jest którą mam rysować, no bo mam tutaj tak jakby dwie pokazane, czyli szkic i którąś, chyba tą wcześniejszą, ale wydaje mi się, że na pewno. No i tutaj też Wam powiem, że fajnie byłoby włączyć te kolory łusek i zmienić sobie kolor na jakiś inny niż czarny, co by nam pomogło, bo wtedy byłoby wiadomo, jakim kolorem jest szkic, co robiłam właśnie czarnym, natomiast ta łuska byłaby na przykład, nie wiem, koloru czerwonego, fioletowego, zielonego czy żółtego, więc tutaj bym się nie pomyliła, także to jest na przyszłość dla mnie do kliknięcia. No i robienie line artu szło mi dosyć mozolnie, ale no byłam zadowolona w końcu, że nie muszę patrzeć na tak dużo różnych szkiców pod spodem i jest ta opcja, która jest naprawdę super. No i też nie muszę właśnie chodzić po tych warstwach, które są po prawej stronie, klikać i je chować, zmieniać przezroczystość. Tutaj jest, no naprawdę rekomenduję Wam tę opcję do tworzenia animacji, jest zdecydowanie łatwiej. Możecie zobaczyć, że wyrysowuję każdą klatkę osobno, również ten napis subscribe. No i w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że chciałam sobie zrobić taki gif, aby pojawiał się, gdy mówię o subskrypcji. No i wydaje mi się, że nawet spoko mi wyszło, zresztą będziecie mogli zobaczyć już na sam koniec. Mogłam też trochę ją zapętlić, żeby zrobić od samego końca do samego początku z powrotem, co byłoby chyba fajniejszą opcją, ale już totalnie nie miałam siły, bo powiem Wam, że ta animacja zajęła mi dobrych kilka godzin i tak siedziałam i siedziałam, no bo wiecie, wszystko robiłam osobno, no nie kolorowałam i nie zmieniałam tak jak w poprzednim filmie, tylko każdą klatkę rysowałam, później każdą klatkę wypełniałam kolorem, co <laughs> zobaczycie później. No i zeszło mi bardzo długo, gdzie już no, nie mogłam trochę patrzeć. I również gdzieniegdzie line artu nie domknęłam, co było dla mnie kłopotliwe później w kolorowaniu, bo musiałam domykać ten czarny obrys, aby po prostu nie rozlewało mi się po całości. No i co, line art mam już skończony, więc <laughs> mogę przechodzić do kolorowania. I tutaj praca była już właśnie taka dosyć prosta, wszystko trzeba było powypełniać kolorem, jedynie przeszkadzało mi to, że nie domknęłam niektórego line artu, co Wam przed chwilą mówiłam i <laughs> trzeba było to robić. Później wpadłam na pomysł, że będę każdą klatkę nie osobno robić, tak jak teraz, tylko wziąć jeden kolor i wypełniać każdą klatkę tym kolorem. Na przykład kiedy mam czerwony, to napełniłam kilka po kolei, żeby już nie zmieniać non-stop koloru, co było dosyć uciążliwe. W ogóle myślałam też o zrobieniu jakiegoś takiego cieniowania, <laughs> żeby zrobić jaśniejsze plamy, na przykład na włosach, ale stwierdziłam, że no nie, <laughs> już nie chcę się tego podejmować. Może kiedy będę miała jakoś więcej czasu na takie rzeczy bardziej dopracowane, to wtedy może podejmę się, ale no musiałabym też zrobić dosyć prostą animację i nie robić aż tylu szczegółów.
Wtedy chyba byłoby mi łatwiej, no a teraz już stwierdziłam, że wszystko wypełnię takim płaskim kolorem. Jedynie ciemniejsze zrobiłam w tyle włosów, tam gdzie jest taka głębia. I też muszę Wam powiedzieć, że w pewnych klatkach jakoś tak podwoiło mi się na przykład uszy, czy ten napis subskrybuj, więc już na sam koniec jakoś to usuwałam, ale zauważyłam też, że w jednej klatce zostały mi podwójne uszy, co będziecie mogli zobaczyć już na sam koniec, kiedy pokażę Wam efekt końcowy. Zresztą będzie to za chwilę, bo już zbliżamy się do końca. Całe kolorowanie wreszcie będę miała za sobą. No i myślę, że ta opcja zdecydowanie pomogła mi w tworzeniu animacji, także polecam Wam ją naprawdę.
Ok, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, co sądzicie o mojej animacji, czy sobie jako tako poradziłam i jak Wam się w ogóle podoba. No i czy Wy korzystacie z Procreate'a i tworzycie tam swoje animacje, czy właśnie jedynie rysunki, pozostajecie właśnie w tej strefie rysowania, nie animowania, nie robienia gifów. A jeżeli na co dzień robicie właśnie w Procreate te animacje i zauważyliście, że robię coś nie tak, a pewnie jest tego sporo, to dajcie mi swoje jakieś rady na dole w komentarzach, co można by poprawić albo co klikać, żeby było lepiej. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne zdjęcia, rysunki i relacje, a my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9, także do zobaczenia i pa!